Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSIGN. Witam Cię w Luźnych Piątkach, czyli pogaduchach o podpisie elektronicznym i nie tylko. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad zakupem podpisu kwalifikowanego certum, to chciałbym, żebyś wiedział, że są dwa rodzaje podpisu. I podczas aktywacji wybierasz albo podpis uniwersalny, albo podpis z dodatkowymi danymi. Co to jest ten podpis uniwersalny? Podpis uniwersalny to jest najbardziej rozpowszechniony podpis elektroniczny w Polsce. Jest on najczęściej wybierany przez klientów. W tym podpisie elektronicznym jest zawarte imię, nazwisko i PESEL użytkownika podpisu. I te dane w zupełności wystarczą, żeby załatwiać sprawy związane z e-administracją, żeby załatwiać ogólnie wszystkie sprawy związane z życiem prywatnym, a także z działalnością gospodarczą, spółką czy fundacją. I stąd wzięła się jego nazwa uniwersalny, bo jego uniwersalność i wszechstronność to jego największa zaleta. Unieważnienie podpisu może nastąpić tylko i wyłącznie na prośbę użytkownika podpisu elektronicznego na specjalnie do tego przeznaczonej infolinii. Drugim rodzajem podpisu elektronicznego jest podpis z tak zwanymi dodatkowymi danymi. Te dodatkowe dane to oprócz imienia, nazwiska i numeru PESEL to nazwa firmy i jej dane adresowe. Ten podpis jest dużo rzadziej stosowany przez użytkowników, chociaż jednoznacznie w nim widać, skąd jest użytkownik podpisu, to znaczy jaką firmę reprezentuje. Jest to dodatkowa wiarygodność. Dlatego jeśli myślisz, żeby wyrobić swojemu pracownikowi podpis elektroniczny i nie chcesz, żeby on załatwiał swoje sprawy prywatne przy pomocy tego podpisu, to proponuję Ci wyrobić dla niego podpis z dodatkowymi danymi, gdzie będzie wpisana nazwa Twojej firmy i jej adres i nic poza sprawami związanymi z tą firmą nie załatwi. Unieważnienie takiego podpisu elektronicznego może nastąpić na wniosek posiadacza podpisu bądź podmiotu zgodnie z jego reprezentacją. Zachęcam Cię do pobrania naszego e-booka, który pokaże Ci, w jak wielu miejscach możesz wykorzystać swój podpis elektroniczny. Dzięki za dzisiejszy luźny piątek. Do zobaczenia. Cześć!